Witaj na naszym kanale. Wyobraź sobie salę intensywnej terapii. To miejsce na granicy światów, gdzie technologia i ludzka kruchość spotykają się w cichej walce. Powietrze jest gęste od napięcia, przesycone sterylnym zapachem antyseptyków i cichym szumem maszyn podtrzymujących życie. To sanktuarium współczesnej medycyny, ale także ostatni przystanek dla wielu. Każdy dźwięk ma tu swoje znaczenie. Każda migająca dioda opowiada historię. Monitory pikają równomiernie, światła są przygaszone, tworząc atmosferę skupienia i powagi. Rytmiczny puls aparatury to ścieżka dźwiękowa nadziei, stały rytm w chaosie choroby. Każde piknięcie to potwierdzenie, że serce wciąż bije, że płuca wciąż pracują, że życie, choć kruche, trwa. W tej symfonii maszyn personel medyczny porusza się z cichą precyzją, ich ruchy są wyuczone, a twarze spokojne, ale czujne. Nagle jeden z tych rytmów ulega zmianie. Lekarz, który od godzin czuwa przy łóżku, unosi wzrok. Patrzy na ekran, a jego spojrzenie staje się bardziej intensywne. Linia, która do tej pory tańczyła w regularnym rytmie, zaczyna drżeć, a potem prostuje się. Serce pacjenta zatrzymuje się. W jednej chwili cała uwaga w pomieszczeniu skupia się na tym jednym, cichym monitorze. Mechaniczny syk respiratora cichnie. Oddychanie zanika. Klatka piersiowa, która jeszcze przed chwilą unosiła się i opadała, teraz leży nieruchomo. To decydujący moment, punkt, w którym medycyna często musi uznać swoją porażkę. Stawką jest wszystko. Całe życie, wspomnienia, relacje, przyszłość, która nigdy nie nadejdzie. W oczach zespołu medycznego pojawia się rezygnacja. Po długiej walce, po wyczerpaniu wszystkich możliwości, zapada cisza. Wszyscy myślą, to koniec. Zgodnie z naszą wiedzą medyczną, ustanie krążenia i oddychania oznacza początek nieodwracalnego procesu umierania. Świadomość powinna zgasnąć w ciągu kilkudziesięciu sekund, ale w tym momencie, w ciszy, która następuje po ostatnim uderzeniu serca, mózg robi coś, czego medycyna przez dekady nie potrafiła wyjaśnić, a nawet sobie wyobrazić. Zamiast pogrążyć się w ciszy, organ ten eksploduje falą zorganizowanej, potężnej aktywności elektrycznej. To nie jest chaotyczny ostatni spazm umierających neuronów. To coś zupełnie innego. Coś, co podważa wszystkie wcześniejsze założenia na temat śmierci i świadomości. To zjawisko uchwycone przez czułą aparaturę otwiera drzwi do jednego z najbardziej fundamentalnych pytań ludzkości. Co dzieje się w naszym umyśle, gdy przekraczamy ostateczną granicę? W tym programie zbadamy te niezwykłe odkrycia. Przyjrzymy się dowodom, wysłuchamy relacji i spróbujemy zrozumieć, czy ostatnie chwile naszego mózgu mogą być jego najbardziej niezwykłym momentem.
Cześć jeden. Co nauka mówi o śmierci?
W sterylnych, cichych salach oddziałów intensywnej terapii, gdzie granica między życiem a śmiercią jest cienka jak włos, medycyna opiera się na ugruntowanych pewnikach. Od dziesięcioleci podręczniki medyczne i protokoły kliniczne uczą nas tego samego, pozornie niepodważalnego faktu. Kiedy serce przestaje bić, rozpoczyna się nieubłagany wyścig z czasem. Nasz mózg, organ niezwykle energochłonny, zużywa około dwadzieścia procent tlenu dostarczanego do organizmu. Jest całkowicie zależny od ciągłego dopływu krwi, która transportuje ten życiodajny pierwiastek. Gdy krążenie ustaje, zapasy tlenu wyczerpują się w ciągu zaledwie kilku sekund. Bez niego komórki nerwowe tracą zdolność do wytwarzania energii. Ich misterna komunikacja elektryczna, którą obserwujemy jako fale mózgowe na zapisie E E G, gwałtownie ustaje. To tak, jakby w tętniącym życiem mieście nagle wyłączono prąd. W ciągu dziesięciu do dwudziestu sekund świadomość, nasza percepcja siebie i świata po prostu znika. Zapis E E G staje się płaski. Z perspektywy neurologicznej umysł przestaje istnieć. Jeśli przepływ krwi nie zostanie przywrócony, w ciągu kilku minut rozpoczyna się kaskada toksycznych procesów prowadząca do śmierci komórek. Uważa się, że po około pięciu minutach uszkodzenia stają się nieodwracalne. To jest właśnie klasyczna, medyczna definicja śmierci klinicznej. Ustanie krążenia i oddychania, prowadzące do bezpowrotnej utraty funkcji mózgu. Koniec. Kropka. A jednak opowieści tych, którzy zostali zawróceni z tego progu, rzucają cień wątpliwości na ten klarowny obraz. Ich relacje, pełne zaskakujących szczegółów i spójnych narracji, sugerują, że rzeczywistość umierania jest o wiele bardziej złożona i tajemnicza, niż nauka była gotowa przyznać. Co jeśli koniec wcale nie jest końcem? Co jeśli w gasnącym mózgu dzieje się coś, czego dotąd nie potrafiliśmy zmierzyć ani zrozumieć?
Część dwa. Szokujące nagranie E E G. W murach oddziału intensywnej terapii, gdzie życie i śmierć toczą nieustanną walkę, zespół naukowców z Uniwersytetu Michigan podjął się bezprecedensowego zadania. Chcieli zajrzeć za zasłonę, która oddziela nas od ostateczności, używając do tego elektroencefalografu, czyli E E G. Krótka pauza. Ich celem było ciągłe monitorowanie aktywności elektrycznej mózgu u pacjentów w stanie krytycznym, którzy nie reagowali na leczenie i u których, za zgodą rodzin, podjęto decyzję o odłączeniu aparatury podtrzymującej życie. Była to sytuacja tragiczna, ale jednocześnie stwarzała unikalną możliwość naukową obserwacji mózgu w ostatnich chwilach jego istnienia. W badaniu wzięło udział czterech pacjentów. Gdy ich serca przestały bić, a inne monitory potwierdziły zatrzymanie krążenia, stało się coś, co zszokowało badaczy.
W dwóch przypadkach, zaraz po zatrzymaniu akcji serca, aparatura E E G zarejestrowała nagły, potężny i, co najważniejsze, wysoce zorganizowany wybuch aktywności mózgowej. Nie było to losowe ani chaotyczne wyładowanie neuronów, przypominające ostatnie, drgawkowe podrygi gasnącego światła. Wręcz przeciwnie. Krótka pauza. Sygnał był uporządkowany i spójny, zdominowany przez fale gamma, najszybsze z fal mózgowych, które kojarzymy ze stanami podwyższonej świadomości, skupienia i przetwarzania złożonych informacji. To tak jakby orkiestra, która przez cały koncert grała chaotycznie i cicho, w momencie opadnięcia kurtyny nagle zagrała głośną, skomplikowaną i idealnie zsynchronizowaną symfonię. Naukowcy skrupulatnie sprawdzili, czy nie jest to
To artefakt, zakłócenie spowodowane przez sprzęt medyczny czy ostatnie skurcze mięśni. Wszystkie testy potwierdziły, że sygnał pochodził prosto z mózgu. Wyglądało to, jakby mózg, uwolniony od sygnałów z umierającego ciała, wchodził w ostatni, intensywny stan aktywności, być może próbując zrozumieć to, co się dzieje. Krótka pauza. Obserwowano zjawisko, które sugerowało, że świadome doświadczenie może trwać nawet wtedy, gdy ciało już się wyłączyło. To odkrycie postawiło fundamentalne pytania o naturę śmierci i granice świadomości, otwierając drzwi do zupełnie nowego, fascynującego i nieco niepokojącego obszaru badań.
Cześć. trzy. Fale gamma i intensywne doświadczenia. Aktywność przypominała fale gamma związane z Dlaczego mózg wchodzi w ten stan po śmierci klinicznej? Niektórzy badacze nazywają to ostatnim programem mózgu, próbą zorganizowania doświadczeń przed całkowitym wyłączeniem.
Cześć cztery. Relacje pacjentów. pięć czterdzieści pięć, siedem trzydzieści. Ocaleni opisywali.
Niektórzy mogli opisać szczegóły pokoju i rozmowy personelu, których nie mogli odebrać zmysłami. Ich relacje idealnie zgadzały się z nagraniami E E G, zadziwiając naukowców.
Cześć, pięć. Moment w stylu Hitchcocka. siedem trzydzieści, dziewięć zero. Najciekawsze pytanie. Czy świadomość może trwać nawet gdy ciało przestaje funkcjonować? Brak chaosu, brak paniki, tylko zorganizowana aktywność, jakby mózg próbował zachować esencję życia.
Cześć, sześć. Nauka zagnana w kąt. dziewięć, dziesięć trzydzieści. Niektórzy badacze wyjaśniają to jako resztkową aktywność chemiczną lub hipoksję. Ale pytania pozostają. Dlaczego aktywność jest zorganizowana? Dlaczego występuje tylko u wybranych pacjentów? Nie ma jasnej odpowiedzi. Tajemnica pozostaje.
Cześć siedem. Granica między życiem a świadomością. dziesięć trzydzieści, jedenaście czterdzieści pięć. Jeśli świadomość może trwać po zatrzymaniu akcji serca, gdzie naprawdę kończy się życie? Czy śmierć to tylko biologiczny moment, czy proces, którego jeszcze nie rozumiemy w pełni?
Zakończenie. jedenaście czterdzieści pięć, dwanaście czterdzieści pięć. Lekarze zarejestrowali coś pozornie niemożliwego. Świadomość nie znika natychmiast po śmierci klinicznej. Dopóki nie zrozumiemy jej prawdziwej natury, granica między życiem a śmiercią pozostaje tajemnicą.
Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej wartościowych treści. Zapraszamy Ciebie na obejrzenie następnego filmu, który teraz wyświetla się na ekranie. Kliknij i obejrzyj. Odkrywamy dla Ciebie tajemnice umysłu.